Tygodnik Solidarność, Tysol.pl, trzeci dzień Forum Ekonomicznego w Karpaczu. A moim gościem jest pan Artur Soboń, członek zarządu Narodowego Banku Polskiego.
Dzień dobry.
Trwa dyskusja, przynajmniej u nas na łamach też tygodnika Solidarność trwa taka dyskusja na temat ataku na polską złotówkę, na ataku na polską walutę. Czy pan to odczuwa jako członek zarządu NBP-u, że jest taka pokusa wchodzenia w strefę euro?
Wydaje mi się, że jeśli mówimy o jakiejś takiej, powiedzmy, racjonalnej części debaty publicznej, to jest tutaj konsensus. Widzimy to także w wypowiedziach rządu, przede wszystkim w wypowiedziach ministra finansów. No dzisiaj złotówka służy wzrostowi gospodarczemu Polski. To, że Polska w ostatnich latach rozwija się w tempie przeciętnie dwa razy szybciej niż inne gospodarki Unii Europejskiej, co oznacza, że ten proces konwergencji, czyli tego, że jesteśmy po prostu coraz bogatsi dzisiaj, średnie PKB per capita, czyli na każdego z nas, na każdego z mieszkańców, to jest 80% poziomu Unii Europejskiej. Jeszcze kilka lat temu było to połowę mniej, więc, czy kilkanaście lat temu, więc odrabiamy te zaległości i dzięki temu, że mamy własną walutę, unikamy sytuacji załamania gospodarczego, sytuacji recesji. Dzisiaj z taką recesją zderzają się najważniejsze gospodarki Unii Europejskiej, na czele z gospodarką niemiecką. Stagnacja po przyjęciu własnej waluty, no to jest domena państw południa Europy, na czele z największą gospodarką południa Europy, czyli Włochami. Natomiast my nawet te załamania, które mieliśmy na przykład w okresie pandemii, one były krótkotrwałe i szybko wychodziliśmy na ścieżkę wzrostu. A w roku 2008, jak pan premier Donald Tusk wówczas mówił, że Polska jest zieloną wyspą, to także dzięki temu, że mieliśmy własną złotówkę i mogliśmy utrzymać wzrost gospodarczy. Byliśmy jedyną gospodarką europejską, która wówczas była rzeczywiście na zielono, czyli była na plusie. Dlaczego? Dlatego, że mogliśmy zastosować tą możliwość, jaką daje przy próbie zachowania konkurencyjności międzynarodowej gospodarki deprecjacja własnej waluty. Polski złoty realnie stracił niespełna 15%, wobec euro nawet 23%, ale polska gospodarka zachowała konkurencyjność i mogła bardzo szybko wrócić na ścieżkę wzrostu. Gospodarki europejskiej takiej możliwości w ramach wspólnej strefy nie miały. I Koszty, gdyby przyjąć, że
Koszty rezygnacji, tak?
nie mamy takiej możliwości jak dewaluacja, deprecjacja własnej waluty, no trzeba byłoby stosować koszty fiskalne, trzeba było stosować takie koszty polityczne, które by oznaczały między innymi albo lawinowy, skokowy wzrost bezrobocia, albo zgodę na masową emigrację z Polski. No to są oczywiście koszty nieakceptowalne i, jakby to powiedzieć, z punktu widzenia gospodarki i społeczeństwa dużo wyższe niż koszt deprecjacji waluty. Więc posiadanie własnej waluty jest tak naprawdę dzisiaj gwarancją rozwoju gospodarczego Polski. Pomijając oczywiście fakt, że przy takim zróżnicowaniu gospodarek europejskich utrzymywanie jednego poziomu równowagi w postaci stóp procentowych jest niewykonalne. To znaczy mamy państwa, które są wierzycielami i które pożyczyły pieniądze. Mamy państwa, które są zadłużone, jeśli chodzi o dług publiczny, które nie są zadłużone. Mamy państwa, które mają wielokrotnie większy PKB per capita, na przykład w stosunku do Bułgarii, najbiedniejszego państwa Unii Europejskiej. Mamy państwa, które w strukturze gospodarczej mają przemysł i są zagrożone od szoków podażowych, takich jak kryzys energetyczny. Są państwa, które w strukturze gospodarczej mają przede wszystkim turystykę i zabójcza dla nich była pandemia. Są państwa, które mają bezrobocie na poziomie kilku procent. Są państwa, które mają na poziomie kilkunastu procent państwa południa Europy. W czasie kryzysu tego powojennego mieliśmy sytuację, że Francja miała inflację nieco ponad 6%, a Estonia miała inflację rekordową grubo ponad 25%. Więc to jest sytuacja, w której nie da się stosować adekwatnych do gospodarki środków w ramach wspólnego obszaru walutowego, który jest tak różnorodny. My, patrząc na polską gospodarkę, mieliśmy przez ostatnie 20 lat, już nie mówię tylko o tym najtrudniejszym czasie wysokiej inflacji, ale przez ostatnie 20 lat średnio niespełna 3,5 punkta procentowego wyższe stopy procentowe niż Europejski Bank Centralny. Dlaczego? Dlatego, że ten poziom równowagi w Polsce jest wyższy, bo wzrost gospodarczy jest wyższy. Zmienialiśmy je w Polsce 55 razy. W strefie euro zmieniano 35 razy. Więc ta elastyczność, szybkość podejmowania decyzji, kiedy potrzeba, no jest również kluczowa z punktu widzenia dopasowania się naszej gospodarki do tej rzeczywistości, tak aby rzeczywiście stopy procentowe były adekwatne do koniecznego poziomu równowagi.
Dobrze, to w takim razie pojawiają się jednak takie głosy w dyskusji publicznej, pojawiają się między innymi Również członek koalicji rządzącej mówi o tym, że jesteśmy gotowi do tego, żeby zacząć się przygotować. Oczywiście to są takie jakoś tam plany dalekosiężne, natomiast mówi się o tym. Ja bym chciała, żeby porównał pan Polskę do tych krajów, do których no, najbardziej jest nam najbliżej, czyli a tych krajów, które przyjęły euro. Jakie koszty ponoszą kraje, które pomimo tego, że nie były jeszcze może do końca gotowe, ale to euro przyjęły?
No, jeśli miałbym skomentować wypowiedzi polityków, czego też uczciwie mówiąc staram się nie robić, no to jeśli ktoś ma uderzać się w piersi i nawet jeśli rzeczywiście ma szlachetne intencje jego zdaniem, no to niech się uderza we własne i spojrzy na warunki, które wynikają z korytarza wejścia do strefy euro, związane z deficytem i długiem publicznym na przykład. Więc no, jest tutaj jeszcze, znaczy naprawdę nie ma dzisiaj powodów, abyśmy tego typu dyskusje prowadzili. Ja też rozumiem wszystkie uwarunkowania polityki fiskalnej w Polsce dzisiaj. Natomiast jeśli spojrzymy na kraje naszej części Europy, te, które przyjęły euro i te, które tego euro nie przyjęły, no to mogę powiedzieć dwa argumenty, które moim zdaniem są, no, powiedzmy, mniej obecne w debacie publicznej, a niezwykle istotne. Ktoś powie, wspólna waluta ułatwia relacje międzynarodowe, czyli bilans w handlu zagranicznym no, jest lepszy, bo wspólna waluta ułatwia wymianę handlową. To jest nieprawda. To jest nieprawda, bo jeśli spojrzymy na ostatnie 20 lat, to Polska jest tym państwem, którym udział w ramach państw Unii Europejskiej w globalnym wzroście, w globalnym procencie sprzedaży na eksport naszych towarów i usług był najszybszy, pomimo własnej waluty. Co więcej, tylko 5 do 10%, zależy jak zadamy pytanie, przedsiębiorców uważa, że jest to czynnik istotny z punktu widzenia wymiany handlowej. Dużo istotniejsza jest oczywiście dzisiaj sytuacja popytowa i sytuacja recesji w na przykład gospodarce niemieckiej. Jeśli spojrzymy na koszty obsługi na przykład długu czy sprzedaży obligacji, ratingi dla inwestorów, no to również nie ma tutaj reguły takiej, która by oznaczała, że w ramach strefy euro no, będziemy oceniani jakoś lepiej, prawda, będziemy mieli szybszy napływ kapitału. Tak rzeczywiście w przypadku przyjęcia państw europejskich do strefy euro bywało, że ten napływ kapitału, możliwości finansowania gospodarki się bardzo szybko podnosiły i ten napływ był duży, ale potem bardzo szybki był spadek i mieliśmy taką sytuację, że te gospodarki europejskie, które miały skokowy wzrost napływu inwestycji, akcji kredytowej, no potem wchodziły w spadek PKB i bardzo często latami odrabiały tą sytuację poziomu PKB do tej sprzed wejścia do strefy euro. Natomiast jeśli spojrzymy na ratingi, to Polska i Czechy podnosiły swoje ratingi w ostatnich latach, a nie wiem, Słowenia i Włochy, czyli członkowie strefy euro, te ratingi mieli obniżone, więc to naprawdę euro nie jest tutaj gwarancją. Agencje ratingowe biorą pod uwagę inne czynniki, a nie tylko przynależność do strefy euro.
No dobrze, to w takim razie te osoby, które jakby wypowiadają się, mówię o Polakach, o zwykłych Polakach. Być może jest takie przekonanie, że jeśli będziemy w strefie euro, jeżeli będziemy dostawać pieniądze, wypłatę w walucie europejskiej, to będziemy po prostu bogaci.
No, gdybyśmy nominalnie dostawali tyle, co w złotych, to pewnie byśmy byli, no ale oczywiście to jest nieprawdziwa teza.
To było takie pytanie, w którym tak naprawdę chciałam wyciągnąć od pana argument za tym, że tak się nie stało w przypadku tych krajów, o których mówiliśmy, o których pan mówił przed chwilą, że to, że zaczęli dostawać pieniądze w euro, tak naprawdę nie oznacza, że są bogaci.
Nie, nie, to oczywiście jest jakby wyłącznie kwestia waluty, która jest walutą obowiązującą w danym państwie. No, z rezygnacją z dużej części polityki pieniężnej, o czym mówiłem, to byłoby ze stratą dla gospodarki. Natomiast oczywiście nie. Jeśli spojrzymy na wzrost gospodarczy w ostatnich latach, to Polska była państwem, które rozwijało się najszybciej. PKB Polski rosło najszybciej, to jest 13%, jeśli spojrzymy na 19 rok, czyli sprzed pandemii, 13% skumulowanego wzrostu gospodarczego. To jest najwyższy wzrost wśród państw Unii Europejskiej. No, odrzucam tu jako skrajny przykład Irlandii, bo ona trochę ma inne tutaj, że tak powiem, reguły funkcjonowania swojej gospodarki, ale no, z całą pewnością da się wywieść dokładnie odwrotną tezę, że złoty przyspieszał wzrost gospodarczy Polski, a nie go spowalniał. I euro w żadnym razie nie przyspiesza zamożności ani wzrostu gospodarczego w poszczególnych państwach, które to euro przyjęły. To nie działa automatycznie. Oczywiście jest tak, że te państwa Po kilku latach, jak Hiszpania czy Portugalia już wróciły na swoją ścieżkę wzrostu, ale z całą pewnością dzieje się to z różnych strukturalnych i innych powodów niż samo przyjęcie wspólnej waluty.
Bardzo dziękuję. Moim gościem był Artur Soboń z Narodowego Banku Polskiego. Zamykam w ten sposób, przynajmniej na dziś, dyskusję o tym, czy chcemy utrzymać polskiego złotego, czy nie.
Polski złoty ma 100 lat i mam nadzieję, że kolejne 100 lat przed nim.
Dzięki.